Nie można wytrzymać, bo we Francji biurokracja jest jeszcze gorsza. Jeszcze gorsza. Kiedyś na przykład za moich czasów, to żeby tak zwany taki miesięczny bilet na wszystkie środki komunikacji w Paryżu, Carte Orange to się nazywało, to się szło ze zdjęciem do kasy byle jakiej na stacji metra i od razu się kupowało to. Teraz załatwienie czegoś takiego trwa cały miesiąc. Cały miesiąc. Jakieś zaświadczenia, jakieś no, cuda na kiju. Ta biurokracja żyje z utrudniania życia innym. I to jest po prostu taka narośl rakowa, która się powiększa i daje przerzuty. I to jak tego z tym sobie nie poradzimy, to marny nasz los. Proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie redaktorze. Ja mam trzy króciutkie pytania. Jak pan sądzi, dlaczego ustawa 1066 o bratniej pomocy dalej obowiązuje? A drugie pytanie.
No dlatego, że Unia Europejska to jest inicjatywa Unii Europejskiej i pan Bronisław Komorowski jako prezydent podpisał ją 24, jeśli dobrze pamiętam, stycznia 2014 roku. No i obóz dobrej zmiany jej nie uchylił. Państwo może nie wiecie, o co chodzi. Otóż ustawa 1066 stanowi, że formacje zbrojne obcych państw mogą uczestniczyć w tłumieniu rozruchów na terenie Rzeczypospolitej. I ona cały czas obowiązuje. Jakby Niemcy chciały nam zrobić kuku, mamy w Polsce 2-milionową diasporę ukraińską. Większość tych ludzi nie ma żadnych złych zamiarów wobec Polski, ale znaczy statystyka <laughs> nawet mówi, że 0,5%, może nawet cały procent może być zadaniowanych wywiadowczo albo dywersyjnie. I to niekoniecznie przez Służbę Bezpieki Ukrainy, tylko przez BND. Bo zawsze te związki tam były. I gdyby Niemcy chciały nam zrobić kuku, to wystarczy uruchomić tę grupę do wywołania wołynki takiej, do niszczenia mienia, palenia, mordowania ludzi i tak dalej. No i to jest doskonały pretekst, że no to jak tak, to trzeba tutaj, prawda, bratniej pomocy udzielić. Ustawa 1066 daje całkiem spore możliwości w tym zakresie. No i tyle. Przypuszczam, że minister Macierewicz Właśnie na tę okoliczność utworzył te bataliony obrony terytorialnej, bo on tam opowiadał dyrdymały, że na Putina, to widać, wystarczy porównać uzbrojenie tych batalionów, żeby tam nabrać niezachwianej pewności, że one nie poradziłyby sobie nie tam ze specnazem, ale z ogólnowojskowymi formacjami rosyjskimi. To nie. Ale z taką Wołynką to by mogły sobie poradzić, tylko pan minister Macierewicz nie mógł tego powiedzieć, bo to Ukraina to jest nasz strategiczny partner i sojusznik, któremu się podlizujemy. No to jakżeż może mówić takie świętokradcze opinie wygłaszać? No to, ale to trzeba sobie zdawać sprawę z takich... Proszę bardzo.
Drugie pytanie. Wspominał pan o tym, że prezydent Obama tak rozwalił porządek światowy,
Nie, europejski, ten lizboński, tak.
europejski, tak, pozwalając na tę rewolucję na Ukrainie. Jak pan sądzi, no, jakie powodowały nim tutaj, co nim powodowało?
Chciał zrobić na złość Putinowi złowrogiemu, ale tak.
Tyle lat przecież ten porządek był budowany. Pan wcześniej wspominał czasy Reagana.
No tak, ale chciał zrobić na złość Putinowi, ale mu nie zrobił specjalnie na złość, bo Putin wykorzystał to, żeby przeprowadzić rozbiór Ukrainy, który jest faktem przecież.
I ostatnie krótkie pytanko o Trójmorze. Mi osobiście jawi się ta inicjatywa dość efemerycznie. Czy zna pan jakieś istotne jakby działania, rzeczywiste, istotne działania w ramach tej inicjatywy?
Nie znam, nie zostały podjęte poza takim młóceniem słomy.
Dziękuję.
Natomiast jeśli chodzi o tą sprawę Ukrainy, no to powiadam, jedynym trwałym skutkiem tego przedsięwzięcia jest rozbiór Ukrainy. Jaki z tego wniosek? Stany Zjednoczone będą wojowały z Rosją do ostatniego Ukraińca. No tak. Putin wydawał się zaskoczony tym Majdanem, ale okazało się, że to nieprawda. On czekał tylko na jedną informację. I kiedy nasza złota pani powiedziała, że na Ukrainie nie będzie interwencji wojskowej, to zajął Krym w 24 godziny. Tylko na to czekał. Bo jakby była interwencja wojskowa, a to nie wiadomo, ale jak ona go zapewnia, że nie, to co mu mówi tak w przełożeniu na język no, knajacki? Na co, durniu, czekasz? Bierz, prawda? O, i tyle.
No nie pierwszy raz Rosja się tak zachowała, bo czekała 2 tygodnie po wypowiedzeniu wojny Niemcom przez Wielką Brytanię od 3 września do 17 1939 roku.
Rosja nie wypowiedziała Polsce wojny.
Czekała na interwencję po wypowiedzeniu wojny przez Wielką Brytanię.
No tak, tak, dlatego, że nie wiedzieli jeszcze, jak się rozwinie sytuacja. Nie byli pewni, czy Wielka Brytania nie będzie wojskowo interweniowała na dużą skalę, no to wtedy by się przyłączyli do Wielkiej Brytanii i tyle. Tylko że warto pamiętać, co było jeszcze zanim wojna wybuchła. Wielka Brytania w marcu 1939 roku udzieliła Polsce gwarancji. Tak, ale w lipcu 1939 roku delegacja imperialnego sztabu brytyjskiego z marszałkiem Ironside'em na czele pojechała do Moskwy, żeby przeciągnąć Stalina na stronę antyniemiecką. I Stalin nie powiedział nie, tylko zwrócił uwagę Anglików, że Związek Radziecki nie ma wspólnej granicy z Niemcami. No to jak Armia Czerwona ma wejść w kontakt bojowy z Wehrmachtem? Gdyby, powiada Stalin, Armia Czerwona obsadziła zachodnią granicę Polski, a to wtedy co innego. Krótko mówiąc, co mi dasz, jak ci to zrobię? Jak mi Polskę dasz, no to pogadamy, prawda? To wtedy pogadamy. I delegacja sztabu imperialnego państwa, które nam kilka miesięcy wcześniej udziela gwarancji, na ten temat rozmawia. To gdybym ja był na miejscu ministra Becka, to jakbym się o tym dowiedział, a chyba bym się dowiedział, to bym natychmiast wysłał depeszę do Berlina, do pana ambasadora Lipskiego w Berlinie, żeby natychmiast się dowiedział, jakie są warunki niemieckie. Bo jeśli już ktoś ma mnie sprzedawać, to wolę się sam sprzedawać, bo będę może się korzystniej sprzedam, a jak komuś udzielę licencji na to, żeby mnie sprzedawał, no to Winston Churchill nas sprzedał w Jałcie, tak jak się krowę sprzedaje. Ale to na podstawie tej, żeśmy mu dali licencję na handel Polską. Dostał koncesję na handlowanie Polską. Nie wolno takich rzeczy robić, bo to mówię, lepiej się sprzedawać samemu i nie, no nie za darmo, to jest zupełnie... Bo bardzo dobrym przykładem jest generał Franco, który tam nie lubią go tutaj, ci postępactwo go nie lubi strasznie.
Ale Hitler chciał koniecznie generała Franco wciągnąć do osi. I nawet tam pojechał, się z nim spotkał i tego. A generał Franco nie mówił nie, bo to tam niebezpieczne było. Hitlerowi tak wprost odmawiać, mówi tak: my tu niedawno żeśmy wojnę domową zakończyli, nie mamy dobrego rozeznania co do własnej sytuacji. Gdyby Niemcy nam przekazały tyle a tyle stali, tyle a tyle węgla, tyle a tyle czołgów, tyle a tyle i takie zaporowe ilości tam wymienił. Oczywiście <laughs> Niemcy nie mogły z takich żądań spełnić. No i Hitler jak wrócił do Berlina, to powiedział, że wolałby sobie wyrwać trzy zęby, niż jeszcze raz taką rozmowę odbyć. Ale to tak się broni interesów własnego państwa. Nie, że co o nas powiedzą w Paryżu. A niech sobie mówią, co chcą. W Paryżu dobrze mówią o każdym, kogo stać na kupno szampana, więc to niech nas będzie stać, to będą o nas dobrze mówić. No i to tak trzeba do tego podejść.
Dobrze, jeszcze ostatnie pytanie.
Proszę bardzo. Tam pan z tyłu.
Dobry wieczór, panie redaktorze. Pytanie pierwsze, skoro Polska w roku wyborczym, czy pan głosuje w wyborach?
No głosuję.
I pytanie drugie, na kogo i dlaczego?
O, proszę pana.
Żeby była lepsza zmiana, bo teraz jest dobra.
Tak, tak. Tak, tak, proszę pana.
I na wszystkich narzekamy.
Nie, nie, to tak, jasne, ale ja nie przyjechałem tutaj jako agitator żadnej partii, ale żeby pana tak całkiem bez odpowiedzi nie zostawić, to odpowiem taką historią prawdziwą zresztą.
Dziękuję.
W 1919 roku, jak tam już delegacje wszystkich państw przyjechały do Paryża na konferencję w Wersalu, no i czekały na prezydenta Wilsona, bo nie zaczyna się imprezy bez gospodarza, prawda? No, a ten zwlekał jakoś z przyjazdem, no i żeby sobie skrócić czas oczekiwania, to zapraszali się na przyjęcia jedni drugich. No i polska delegacja też wydała przyjęcie, na które zaprosiła wszystkich tych, między innymi greckiego premiera Wenizelosa. No i jakiś Polak już w dobrym chmielu, tak w trakcie przyjęcia podszedł do tego Wenizelosa i go zapytał, jak jego zdaniem Polska powinna postąpić w sprawie ukraińskiej, bo wtedy były walki o Lwów z Ukraińcami. Wenizelos w ogóle nie wiedział o Ukrainie chyba nic, a o Lwowie to już na pewno. Ale nie chciał zostawić swego rozmówcy bez odpowiedzi, więc podniósł palec gestem mentorskim i powiedział tak. W tej sprawie, jak zresztą i w każdej innej, trzeba postępować zgodnie ze swoimi kardynalnymi zasadami.
W tej sprawie naszego spotkania dzisiejszego musimy postępować zgodnie z naszymi kardynalnymi zasadami, czyli wybiła godzina 21 i mimo tego, że taka interesująca dyskusja się wywiązała, nasz czas powoli dobiega końca, a ja jako muzyk dodam, że lepiej pozostawić niedosyt niż przesyt. W związku z tym zakończymy dzisiaj nasze spotkanie wielkimi brawami na pewno dla naszego prelegenta. I naszym zwyczajem poprosimy tutaj księdza Krzysztofa o błogosławieństwo i odśpiewamy apel jasnogórski.
21 minęła, więc te wszystkie ważne, trudne, pełne nadziei i obaw sprawy związane z naszą ojczyzną, Europą, światem, powierzmy Królowej Polski. Maryjo,
Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
wszystkich rządzących na świecie, w Europie, a zwłaszcza w naszym kraju, na jakimkolwiek szczeblu władzy, aby była to ich gorliwa służba dla wspólnego dobra. Nas tutaj obecnych, a zwłaszcza pana Stanisława, w jego dalszym dawaniu, tak jak nam dzisiaj, konkretnego światła, konkretnych przemyśleń, czy to teorii spiskowych, czy bardzo konkretnych darów jego mądrości do przemyślenia i do osobistego decydowania o losie osobistym i naszym wspólnym. Abyśmy w tym wszystkim byli oświeceni Twoim, Maryjo, i płynącym z Bożego źródła światłem.
Do Ciebie, stolicy mądrości, Królowej Polski, Matki Pięknej Miłości mówimy, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami. Na szczęśliwą, bezpieczną drogę do domu i dalszy czas Wielkiego Postu, a potem świętowania Zmartwychwstania Pańskiego. Niech sam Bóg błogosławi. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa. Jeszcze raz Bóg zapłać panu Stanisławowi.